Cześć widzowie, witam was w pierwszej serii konkursu w Oberstdorfie, turnieju czterech skoczni. No to rozpoczynamy zawody. I pierwszy Karl Geiger z Naokim Nakamurą. I rozpoczynamy Karl Geiger. Można powiedzieć, że przyzwoity skok. 128,5. Naoki Nakamura. Będzie lepszy od Niemca. Nakamura, zobaczmy. Naoki Nakamura jest lepszy, ale to niewiele. Manuel Fettner z Niko Kytösaho. Pierwszy skacze Manuel Fettner. Wszyscy Polacy weszli do konkursu. Cała szóstka. Dobrze, Manuel Fettner. Teraz Niko Kytösaho. 131,5 metra skoczył Manuel Fettner. Niko Kytösaho. Oj, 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 Niko Kytösaho. <clears throat> W kwalifikacjach wspominałem, że mam kaszel i tu też go mam, więc łapeczka w górę, subik, like. No i co, no, Manuel Fettner wygrywa, a Niko Kytösaho jest no trzeci. Stefan Kraft z Ryoyu Kobayashi, para ciekawa, choć no, można powiedzieć, że niemożliwa. Stefan 27,5. Zobaczmy, Ryoyu Kobayashi. Oj, gra mi zaczyna trochę klatkować. Trudno się mówi. Ryoyu wygrywa parę i zajmuje pierwsze miejsce. A Stefan jest na ostatnim miejscu Kraft. Daniel Tschofenig z Wilchopolaris. Mam nadzieję, że chociaż jeden konkurs mi się uda rozegrać dobrze. Daniel Tschofenig, pierwsze miejsce, 132 metry. Dobrze, dobrze, dobrze mam. No już się rozkręcają tu zawodnicy. No i Wilchopolaris. Czy on przejdzie parę, czy będzie chociaż szczęśliwym przegranym? Chyba przejdzie. No nie ma z dwóch zdań. Wilchopolaris przechodzi parę. Dominik Peter. Mamy dwóch chyba Szwajcarów. I rusza Dominik Peter. Uuu! 133 metry, ale z upadkiem. Ma ułatwione zadanie Giovanni Bresadola. By wygrać w tym pojedynku. Choć skok taki słaby. Oczywiście 1,5 metra, 138,7. No i teraz Markus Eisenbichler z Renem Nikaido.
Eisenbichler w tych goglach wygląda śmiesznie. Dobry skok. 134 metry 140 70. Rein Nikaido! Teraz skacze Rein Nikaido. I Markus Eisenbichler wygrywa parę. Nie, Rein Nikaido o 0,2 punktu. No i mamy pojedynek Alex Insam kontra Stefan Hula. Życzymy miłego lotu Stefanowi Hule. No, Stefan Hula. Dobry skok, 130 metrów, 137 nota. Alex Insam, czy on to przeskoczy? 19 w kwalifikacjach. Zobaczymy, czy Polak może mieć problem z awansem do konkursu. 136 metrów, dobry skok. No i Stefan na razie nie odpada, bo dwóch na razie odpadło, więc nie wiadomo. Lauro Koz z Irfan Muhammedem Hrintamei. To jest Lauro Koz, oj, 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 zszedł na narty, zszedł na narty. Turczyk 18 w kwalifikacjach. Fatih Ipcioglu się chyba nie dostał, chyba. Bo nie wiem. I ten jego następca turecki. Uuu, jednak on! Jednak on o jeden punkt. Jan Her z Stefanem Laje. Dobrze, brawo! <clears throat> 131,5 metra, szóste miejsce. Stefan Laje, 134 metry chyba, aby wygrać parę. I czy Laje tak skoczy? Chyba. Chyba nie skoczył, 131,5. Gorsze noty i o jeden punkt przepada. Pius Paszke z Piotrem Żyłą. To będą emocje. <coughs> Ojery, przez to, że kaszło. Ojery. <coughs> O Jezu, 72 metry, przepraszam. <coughs> To tak nie miało wyglądać. To tak nie miało wyglądać, wcale to tak nie miało wyglądać. Piotr, dobry skok. 133 metry, 141,4, to tak nie miało wyglądać. <clears throat> Andreas Wellinger z Robertem Johanssonem, który skakał jako ostatni w kwalifikacjach i zajął 15 miejsce. Andreas Wellinger, tak jak Pius Paszke. Przyszedł trochę krzywo i to jest skok za punktka. 19 miejsce, 130,5, no to na razie. No to Robert Johansson, nie wiemy, czy mu się to uda.
Może mu się to udać, choć za wczesne wyjście z progu. Presja na nim krążyła i nie udało mu się to. 20. miejsce. Andreas Wellinger przechodzi parę. Žiga Jelar z Kevinem Malsewem. Coraz dalej już zachodzimy w głęby tej pierwszej serii. W głęby znaczy się. Žiga Jelar. Jelar! Dobry skok. Oczywiście 3,5 metra. 1, 4, 1 i 3 dziesiąte, ale to znaczy, że jest o 1 dziesiątą za Polakiem. Czas na skok Kevina Malsewa. No. Talenty młode. I liczymy, że im się uda. Wszyscy z Polaków awansowali. Jeden nie awansował jeszcze nieoficjalnie do drugiej serii. Kevin Malsew odpada jak na razie, bo przegrał parę. Francesco Keon z Eetu Nousiainenem. No dwa najsłabsze kraje się ze sobą rywalizują, ale jak pójdzie Kenemu? Dobrze, Ken i Eetu Nousiainen, który też ma potencjały, więc zobaczmy, kto lepiej wytrzyma tę presję. Chyba Eetu, chyba Eetu, chyba Eetu, choć nie Eetu. Francesco Keokon w drugiej serii. I dwóch Finów już nie mamy. Niko Saho i jak to tam mu? Nousiainena i Tito Saho. O. Yukiya Sato z Jechen Marusiakiem. O, kiedyś musiałem spóźnić. Za punkt K, ale ze spóźnionym wyjściem to tak wyglądało. Jeher Marusiak. I Marusiak lepiej, czy będą punkty dla Ukrainy? Są punkty dla Ukrainy. Timi Zajc z Konstantinem Schmidtem i będziemy otwierać najlepszą dziesiątkę kwalifikacji. I dobrze! Timi. No i najlepsza dziesiątka zaraz będzie otwarta, bo jeszcze Konstantin Schmidt musi skoczyć. Timi Zajc 135,5 metra. Jak skoczy Konstantin Schmidt? Skacze krócej, musiał skoczyć za rozmiar skoczni. <clears throat> No i Stefan Hula już oficjalnie przepada. Daniel Wasiliew z Filipem Aschenwaldem. Kazachstan ma dwóch przedstawicieli w serii pierwszej. Sabirżan Muminow i Daniel Wasiliew. Daniel Wasiliew skacze 130,5 metra. 23 miejsce 135,9. Filip Aschenwald.
Filip Ashen, Filip Ashen, Filip Aschenwald! Wygrywa 132, nota lepsza. Jedziemy dalej. Johan, o, ho, ho, norweski pojedynek. Johan Andre Forfang z Mariusem Lindvikiem. Oj, no to może być rywalizacja. Mariusz Lindvik, staram się skakać jak najlepiej się da. Ale chyba Forfang to wygram właśnie, bo Lindvik popełniał błędy. Lindvik popełniał błędy. 28 miejsce. Przepada Lindvik. No. Ale przechodzi o ten. Władimir Zografski i z przedostatnim przedstawicielem Finlandii, czyli Antti Aalto. Zografski, zobaczmy. <clears throat> Grzegorz Sobczyk go chyba dobrze uczy, szóste miejsce. Antti Aalto. Czy Antti Aalto? Ta honor Finom chyba nie dał. 15. miejsce! I na razie to jest parodia, na razie dla mnie to jest parodia. Daniel Andre Cacino z Kamilem Stochem. No to lepiej się trafić nie dało i za wczesne wyjście z progu Daniela Andre Cacino i to był słaby skok. Ale jak se poradzi mistrz Polski Kamil Stoch. Oj, pasywnie po wyjściu z progu, jak go wzięło mocno. Mamy <clears throat> jednego Polaka, chociaż w serii finałowej. Halvor Engre Granerud i znów norweski pojedynek. Belgia Hansen Helgili. Granerud! Hegli nie najady. Rady znaczy się. Bednik Jakobsen Hegli, ale to już jest. Teraz zostaje na top piątka. Do zabawy Hegli, Hegli, Hegli. Przed punktem K. Hegli. 39. Ostatnie chyba miejsce Hegliego. Nie, bo Pius Paschke przecież skoczył, no tak. I teraz mamy ukraińsko-polską parę Witalij Kajliczenko z Pawłem Wąskiem. Witalij Kajliczenko, który był, zakwalifikował się. Na spokojnie. Teraz Paweł Wąsek, 132 metry. Paweł!
I udało się! 141 dziesiąta. To jest ex aequo z kimś? Tak, Polak jest ex aequo z Danielem Szafenikiem. A Zelaniszek z Dawidem Kubackim. Lepszej pary się dać nie dało. Lepszej pary się dać nie dało. Ale Laniszek dla mnie to jest słaby zawodnik. Ja pierdzielę. Nie no. Ten wygląda jak pies paczkę przecież. Zeszła presja, ale to był dój. No to teraz Jan Habdas z Junshiro Kobayashi. Habdas chyba nie zdobędzie, już się nie liczy w walce. O, złotego orła chociaż. No zobaczymy. Janek Habdas już skakał. Junshiro. Junshiro, Junshiro. Jen! Nie ma! Nie ma! Janek Habdas! Janek Habdas! Przedostania para Sabilżan Muminow z Mackenzie Boyd Klausem. Jak poradzi sobie Kazach Sabilżan Muminow? Gdzie miejsce? 135,5 metra. No i rusza Mackenzie Boyd Klaus. Prawie zwyciężył kwalifikację, ale nie wygrał z jednym kluczowym zawodnikiem, który dzielił go od triumfu. Mackenzie jest raczej chyba szczęśliwym przegranym. A Finów nie wiemy, czy zobaczymy. A jednak nie ma Finów! Kilian Peier z Kenji Sato rozpoczynał kwalifikacje i Kenji prawie kończył ten konkurs pierwszej serii. No oczywiście 0,5 metra skoczył Kilian Peier i czy Kenji Sato to skoczył, chyba skoczył. I tak kończymy serię numer pierwszą i mamy 32 zawodników. Do zobaczenia na drugiej serii konkursu. Cześć!